Witajcie po kilku latach tak naprawdę niebycia. Jesteśmy w Uniejowie. Stoimy na takim fajnym parkingu. Eee, zaraz wam pokażę, jakie piękne widoki. I znaleźliśmy to miejsce oczywiście na Camper Night. Okazało się, że e, po dwudziestej trzeciej tylko tutaj można parkować. Tu jest taki mostek. Jest po dwudziestej trzeciej oczywiście. I tam z, z, pod samym, pod samym, pod samymi termami Uniejów e, stoją kampery. Już tam nie będę szedł, ale jaki piękny jest Uniejów. Uniejów dwudziesta trzecia zero zero. Jest dwudziesty piąty luty, więc jak wiecie, rozpoczęła się wczoraj wojna na Ukrainie. My na razie jedziemy w stronę Wrocławia, a potem zobaczymy. Jak tam temperatura jest? Ok?
Za gorąco jest.
Co ty powiesz? sześćdziesiąt osiem stopni?
No.
A coś przeczytasz więcej?
Z dwóch kilometrów jest wydobywana.
O kurde.
I posiada właściwości lecznicze.
Jakie?
Siarka wygładza i regeneruje skórę. Nowym jajem zajeżdża.
Rzeka Warta. Zamek w Uniejowie wybudowany został w latach tysiąc trzysta sześćdziesiąty do tysiąc trzysta sześćdziesiąt piątego na miejscu starej fortalicji drewnianej zniszczonej podczas najazdu Krzyżaków na miasto w tysiąc trzysta trzydziestym pierwszym roku.
A gdzie jesteśmy, Aniu?
Miejscowość Szczodre. Taki park bardzo piękny.
No.
Zagospodarowany, odnowiony. Są miejsca leżaki drewniane, koniki bujane, tam ścieżka zdrowia i woda.
A gdzie stanęliśmy i dlaczego?
I stanęliśmy na parkingu tam, żeby przenocować.
Tu jest super parking. Parking na noc jest zamykany, powiedział pan, ale poprosiliśmy, czy moglibyśmy zostać. Powiedział, że w ostateczności możemy. Są to i to, jakbyście potrzebowali. Także naprawdę przepięknie tu jest.
O, park Szczodre.
Park w Szczodrem. Dawniej. Pałac Sybilli tu był w tysiąc dziewięćset ósmym roku.
No właśnie gdzieś on był, tylko nie wiadomo gdzie.
I o co tu chodzi?
O Sybille, co umarła, jak doznała szoku na skutek gwałtownej burzy nad pałacem.
No? Co ty powiesz? To na takie rzeczy się umiera?
Hmm.
Ale jaja.
Inna sala wyłożona była lustrami, łącznie z sufitem, dlatego też nadano jej y, y, zwyczajową nazwę Sala Łysych, <laughs> gdyż w lustrach sufitowych odbijały się nie, niedoskonałości fryzur przebywających w niej gości. <laughs>
No i niestety po tak pięknym pałacu zostało tylko tyle. Cegły wywiezione yy, na odbudowę Warszawy między innymi były. I zobaczcie, niesamowity dąb tu rośnie. Strasznie stary i wielki. Co Aniu powiesz o tym pałacu?
Nic nie mogę powiedzieć, bo jestem strasznie mi smutno, że taki piękny pałac nie istnieje.
No, tutaj Wehrmacht miał swoją siedzibę i w czterdziestym piątym roku ten pałac spłonął.
Jesteśmy w Lwówku Śląskim i tutaj są ruiny takiego zamku. No. Ośrodek katolicki, więc nie chcemy tutaj przeszkadzać. Niestety nie ma gdzie zaparkować za bardzo. Nasze psy zwariowały. Zaczynają strasznie szczekać. No i stoimy tutaj. Trzeci dzień naszej podróży. Zatrzymaliśmy się obok e, zamku Czocha. E, dzisiaj pójdziemy zwiedzać tamę, a jutro mamy zamiar zwiedzać sobie zamek Czocha. E, taka sytuacja, że na kempingu niestety nie ma sanitariatów, wszystkie są pozamykane. E, no i dlatego wynegocjowaliśmy lepszą cenę. E, znaczy osiemdziesiąt złotych zapłaciliśmy za dwie doby, e, za naszą dwójkę, psy i kampera. Widok jest tak przepiękny, że, że nie ma co tam narzekać. Plaża. Chociaż było napisane, że kąpiel na własną odpowiedzialność, więc nie wiem, czy woda jest brudna, bo jeszcze nie byliśmy, czy jest y, po prostu tak głęboko. Y, dziś jest dwudziesty siódmy? dwudziesty siódmy luty. I zobaczcie, dwudziesty siódmy luty. Można kempingować? Można. Jest dwudziesty siódmy.
Ósmy.
Tak.
Dwudziesty ósmy.
dwudziesty ósmy luty. Piękne słoneczko. E, idziemy od naszego, od naszego ośrodka e, do zamku Czocha. Będziemy zaraz zwiedzać. Mamy jakieś dziesięć minut na piechotę. Także, ale piękne okoliczności.
Z dziesięcioma to bym nie przesadzała.
A co? Mniej czy więcej?
Myślę, że więcej będziemy szli.
A co ty gadasz? Przecież to tutaj zaraz już jest zamek. Także idziemy zwiedzać. Pierwszy raz będziemy w zamku Czocha. No i dzisiejszą noc jeszcze spędzimy na tym kempingu, a potem ruszamy w stronę czeskiej granicy. Tam jest też mnóstwo atrakcji. No i powoli będziemy wracać w stronę Warszawy. Piękne okolice zamku Czocha. Zamek Czocha znajduje się w województwie dolnośląskim, w niewielkiej wiejskiej osadzie Sucha. Dookoła zamku rozciągają się malownicze tereny zielone, a w jego pobliżu leży Jezioro Leśniańskie.
Piękny trzynastowieczny pałac stanowi jedną z największych atrakcji okolicy oraz stanowi jeden z najwspanialszych obiektów tego typu w Polsce. Zwiedzanie zamku pozwala na poznanie tutejszych legend, baśni, a sama budowla skrywa liczne zakamarki i tajemnicze sprzęty, które niegdyś służyły właścicielom posiadłości.
Chodź do sali tortur cię zaprowadzę. O, znowu maseczki.
W podziemiach zamku znajdują się unikalne w skali całego kraju multimedialne sale tortur. Odważni goście mogą zwiedzać warsztat kata, więzienie czarownic, dom ducha i pracownię alchemika.
Tajemnic, których poznać wcale nie chcecie. Choćby historia tego alchemika. Albertus obiecał księciu Ulrikowi uczynić go bogatym. Twierdził, że siarka i rtęć w odpowiednich proporcjach złączone przemienią się w złoto. Mimo wieloletnich badań na koszt księcia, rzecz jasna, Albertus tych proporcji nie ustalił, a Ulrik rozkazał go tutaj zamknąć, żeby nic uczonego w czasie pracy nie rozpraszało. Wtedy alchemik oznajmił swemu panu, że bliski jest uzyskania środka zapewniającego wieczną młodość, a nawet nieśmiertelność. Ratujcie! Rozkazywano Proszę, błagam! Ratujcie Mikstura miała jeszcze wiele... Musi mieć czyste serce, inaczej zginie. Książę ufał swojemu alchemikowi, do tego spowiadał się regularnie. Do zamkowych lochów zaczęły za to trafiać dziewice, na których moc cudownego eliksiru sprawdzano.
Są dwie.
Dziewczęta książę porywał z pobliskich wsi.
Kocia łapka. Kocia łapka to nazwa ostrych grabi, którymi oprawca powoli zdzierał skórę z pleców rozciągniętej na desce ofiary. Fajnie.
Ta kocia łapka to jest to.
O Jezus, kurka, co żeś ty chłopino narobił? Co ci się stało? Ania, to które tortury zastosować wobec ciebie?
Tą kocią łapkę poproszę.
Skoro zapuściliście się aż tutaj, przyznać muszę, drodzy goście, że odwagi wam nie brakuje. Ja jednak zaapelować muszę do waszej rozwagi. Czym prędzej opuśćcie tę komnatę i uciekajcie, gdzie pieprz rośnie.
Też to dyby są.
Ludzie gadają, że nocami ze zmarłymi rozmawia. Po prawdzie ludzie jeszcze gorsze rzeczy o siebie gadają, jednak ja wam o tych plotek nie popuszczę.
Krzyż to wygląda. To, nie?
Tak.
Przez gardło.
O, głowa ścięta, zobacz.
Ania jest gwiazdą tego turnusu.
Piękne.
A co to jest?
Yy, korona i berło.
No.
Tak.
Nie zamykaj mi tylko w skarbcu, Aniu, proszę cię. Zapora.
Tu są sztolnie w Leśnej, próbuję do nich dojść. Ania została, się boi iść. Z jednej strony się jej nie dziwię. O Jezu, się właśnie bym się wywalił. Tego nie widać niestety na filmie, ale to jest bardzo, bardzo wysoko. Co nią jesz?
Nie mogę powiedzieć.
Czy ty powiesz?
No. Bo to tajemnica i by wszyscy chcieli to jeść.